W poprzednim odcinku opowiadaliśmy trochę o bezpieczeństwie użytkowania telefonów komórkowych. Inni testerzy jakości, pozostali testerzy jakości postanowili zadać mi w związku z tym, w zasadzie w temacie fal elektromagnetycznych, kilka pytań. Nie byliby sobą, gdyby nie chcieli mi jakoś życia utrudnić, więc najpierw te pytania na różne sposoby muszę odszyfrować. Hmm. Jak działa? Nie widać. Sokiem z cytryny. By tego nie spalić. A, wiem już, jak działa telefon. Tak? Ok. Jak działa telefon? Na to pytanie można odpowiadać bardzo długo albo bardzo krótko. Ja wybieram drugą wersję, bardzo krótko. W telefonie fala dźwiękowa zamieniana jest na falę elektromagnetyczną. To się dzieje w głośniczku. I paczka informacji, czy ta fala elektromagnetyczna jest wysyłana do najbliższej stacji. Co się dzieje dalej, to tak naprawdę jest czysta elektronika. Kolejny telefon, czy telefon osoby, do której dzwonię, gdzieś tam jest zalogowany, system wie, gdzie on jest zalogowany, ta informacja trafia do tego telefonu i tam się dzieje proces odwrotny, to znaczy fala elektromagnetyczna jest zamieniana z powrotem na falę dźwiękową, czyli na falę mechaniczną i to się dzieje już nie w mikrofonie, tylko w głośniku przy moim uchu. I w zasadzie to jest wszystko. To mnie odczytać? Ha! Ja to widzę tutaj teraz. Nie muszę lusterka mieć. Jak porozumiewają się kosmonauci w kosmosie, który jest próżnią? To rzeczywiście jest tak, że w kosmosie jest prawie że próżnia. Idealnej próżni w kosmosie też nie ma. Ale faktem jest, że w takiej próżni jak ta kosmiczna nie rozchodzą się fale dźwiękowe, bo fale dźwiękowe są falami mechanicznymi, potrzebują ośrodka do tego, żeby się rozchodzić. Ośrodka, czyli czegoś, co się składa z cząsteczek. To może być gaz, to może być woda, ale to też może być e, na przykład ciało stałe, jak chociażby ten blat. Co zresztą ciekawe, czym gęstszy ośrodek, tym szybciej rozchodzi się fala dźwiękowa, co trochę przeczy intuicji, bo można by pomyśleć, że w gęstym ośrodku to ten dźwięk będzie grząsł. Nie, on się rozchodzi szybciej i dużo lepiej. Wracając do pytania, jak porozumiewają się? Za pomocą fal elektromagnetycznych. W zasadzie um, mają urządzenia bardzo podobne do telefonów komórkowych, czyli urządzenia, które zamieniają ich dźwięk, ich głos na falę elektromagnetyczną. Ta fala, na przykład fala radiowa, nie potrzebuje ośrodka, ona potrafi się, ona może się rozchodzić w próżni. Także najkrótsza odpowiedź na pytanie, jak porozumiewają się kosmonauci w kosmosie, porozumiewają się za pomocą fal elektromagnetycznych.
To, to już zahacza o tortury. Jest to złośliwość straszna, bo ja nie znam alfabetu Morsa. Ale dobra. Kreska, kropka, kreska. To potrwa. No, chyba się udało. Dzięki ściądze w telefonie. Eee, czy fala dźwiękowa rozchodzi się w wodzie? Tak, rozchodzi się. Oczywiście, że się rozchodzi. I myślę, że każdy, kto kiedykolwiek pływał pod wodą, <laughs> na przykład w basenie, to słyszał takie dziwne, przytłumione nieco dźwięki. One brzmią inaczej, ale niewątpliwie się rozchodzą. Z racji tego, że woda jest gęstszym ośrodkiem niż powietrze, fala dźwiękowa rozchodzi się w wodzie dużo szybciej i dalej. Zresztą całkiem sporo organizmów żywych, żyjących w wodzie porozumiewa się właśnie dzięki falom dźwiękowym, a nie trzeba daleko szukać. Na przykład na Mazurach są takie miejsca, gdzie jest zakaz poruszania się łodziami silnikowymi właśnie po to, żeby, czy między innymi dlatego, żeby dźwięki e, dosyć e, takie, bym powiedział, przeszkadzające o, e, na terenie parku, parku krajobrazowego czy parku e, naturalnego po prostu nie przeszkadzały zwierzętom, w tym zwierzętom żyjącym w wodzie. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania dotyczące fal dźwiękowych albo fal elektromagnetycznych, albo jakiekolwiek inne pytania związane z fizyką, to piszcie w komentarzach.